Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Hajs, znalazłem hajs. Hajs, znalazłem hajs. Hajs, dwie stówy są zamiast aż trzech. Szkoda, że znalazłem dwie dychy zamiast. Szkoda, że jedno zero uciekło, lepiej było mieć 200. By było więcej, ale jest mniej, ale jest mniej. By było więcej, by byłoby lepiej, ale jest gorzej. Z hajsem, ej, ej, dało się lepiej, teraz jest gorzej. Hajs, hajs, dużo hajsu trzymam, ej, ej, hajs. Hajs, hajs, trzymam ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Hajs, hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie, ciocia znajdzie. Hajs, hajs. Widzę ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Ej, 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 hajs, hajs, się znajdzie, ej, ej, hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie się, ciocia znajdzie. Hajs, hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Ej, ej, hajs, hajs. Widzę hajs, znalazłem, znalezione, nie kradzione. Hajs, hajs, hajs. Znalazłem, nie ukradłem, hajs, znalazłem 300 raz. Ej, ty żarty. Dwie dychy, trochę za mało, ale niech już będzie, ale znalazłem. Jeszcze mam tutaj 260 złotych. Hajs, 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 mam, nie zabraknie mi go do końca życia. Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie, ciocia znajdzie. Ej, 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 hajs, hajs, znalazłem, hajs, hajs. Hajs znalazłem, widzę ten hajs, widzę ten hajs, hajs, widzę ten hajs.
Hajs, hajs, znalazłem hajs, to jest mój hajs, to jest mój hajs, to jest mój hajs, bierzemy hajs, wywalone w to mam. Hajs, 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 znalazłem hajs, znalezione, nie kradzione moje, moje, znalezione, nie kradzione moje, znalezione, nie kradzione moje. Znalezione, nie kradzione moje, przeliczamy te banknoty sobie pięknie. Hajs, hajs, znalazłem hajs, przeliczam banknota A jednego, A20, A. Dużo ich tutaj mam! Hajs, hajs, biorę ten hajs, korzystam, biorę ten hajs, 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 hajs. Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie się cię znaj. Hajs, hajs, hajs. Widzę ten hajs, stówa wyłapie się cię znajdzie hajs. Hajs, hajs, stówa wyłapie się cię znajdzie. Hajs, hajs, widzę ten hajs, stówa wyłapie się cię znajdę. Gdzie? Ej, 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 ej.